Ma tutaj zwyczajny gracz. Nie zapomnijcie o łapce w górze, subskrypcji. No i lecimy z odcinkiem. Ogólnie to jest mój pierwszy odcinek z Fortnite'a, dlatego zaczynajmy. Ogólnie dzisiaj zagramy jedną rundkę solo. Możecie pisać na przykład w komentarzach odcinki na filmiki, no bo też ogólnie biorę to, no, robię, organizuję konkurs na 200 fałdolców. Dlatego jeżeli chcecie, to piszcie w komentarzach dolce i wtedy wezmę was pod uwagę w tym konkursie. Konkurs jest ogólnie o emotkę w sklepie za 200 fałdolców, dlatego jak już uzbieram to 200 fałdolców, to wam po prostu przeznaczę tą emotkę. Dodawajcie mnie do znaj, no bo będę przyjmował zaproszenia. Dobra, to ogólnie ja gram na telefonie, ale mam podłączonego pada, dlatego będę trochę lepiej grał niż tak normalny gracz na telefonie. Dlatego, żeby was tak nie znudzić, to może myślę, że polecę sobie na jakąś miejscówkę, gdzie jest trochę osób. Na przykład na karkołomne kino. Ogólnie, jeżeli nie wiecie, to takie szybkie info. Karkołomne kino ostatnio dostało to, no ogólnie zostało miejscówką. O, lama. Zostało miejscówką, no bo wcześniej to była taka miejscówka bez nazwy, że nie nazywała się Karkołomne Kino, a teraz już to zmienili. No i taka zmiana na plus. Dobra, to już mam skrzyneczkę, zaraz pójdę po tą lamę. O! W pierwszej skrzynce fioletowy shotgun. No, nie najgorzej. Coś jeszcze niedaleko by się przyda. O. Tak, broni nie są. Dobra. Dobra, szybko lecimy po lamę. Mam nadzieję, że się uda wygrać, no bo to jest moja ogólnie chyba trzecia lub czwarta gra na tym koncie, dlatego mam nadzieję, że się uda zrobić wina. Oj, nie użyłem potki, tylko strzeliłem. Dobra. Piję teraz dużą potkę. Będziemy lecieć. O, 12 poziom. Dobra, biorę apteczkę i lecimy na jakiś typów, żeby was nie znudzić. No i dobra, wezmę sobie. Oj, czemu to się nie chce mi wziąć? Dobra. Jakiegoś laga dostałem. Niestety na telefonie to nie jest ta sama grafika, ale mam nadzieję, że da się na to patrzeć. Dobra. Kurde, jakieś lagi dostaję. Trochę wkurzające. Jeszcze pamiętam, jak tutaj było to wersja Halloween, no i tutaj wyskakiwały często z tych samochodów zombiaki. Kurde, już te lagi nie wkurzają. Dobra, amki raczej nie potrzebuję.
Dobra, to ja dojdę tak szybko tylko do strefy, no i zrobię szybkie cięcie. A i możecie też właśnie jeszcze dawać komentarze, ja na pewno je wszystkie przeczytam, dam odpowiedzi i przypnę serduszka. Tutaj jakiś typek już widzę, że jest. Teraz. Dobra, dostał? Dobra, już leży. Już po niego idę. Nie ma szans, że mnie pokona. Po prostu takie 0 HP, no właśnie. Mam taką samą pompę. Dobra. No i mi są niepotrzebne. No i lecimy dalej po słonych strzechach. Ogólnie pum się zabiłem, fajny skinek. Taki trochę dopasowany pod Holma. Znaczy to był Holm, a nie. Się nawala, ale skąd? Tam. A nie, to nie do mnie, nie, do mnie, do mnie. A nie, to nie do mnie, już nie wiem sam. Dobra, wezmę, że ale tutaj jeszcze chyba ktoś jest. No bo chyba tak bez powodu to tam nie strzelał. Dobra. Nie wiem, gdzie jest jakiś ziomuś jeszcze. O, tam chyba ktoś był? Nie wiem. O, fajna skrzyneczka. No i jakaś super fajna broń to nie wypadła, szczerze mówiąc. No, MK nie, szczerze to ja wolę chyba tą broń. Dobra. No to idę szukać jeszcze jakichś innych typów. O dobra, tam jest ziomek jakiś. Tak mi się wydaje, że tam chyba ktoś chodzi. Tak, jest tam. Na razie nie chcę tracić matsów, później się będę budował, bo widzę, że to są po prostu jakieś bambiki największym w świecie, dlatego ich tak sobie rozwalam. Moje KD na tym koncie jest bardzo, bardzo małe, no bo jak mówiłem, to jest około moja trzecia gra. Z tego jeden to był win, no bo w drugim nie wiem, jak to się stało, 5 botów na mnie poszło, no i jeden miał tam taką złotą, szybką pompę i po prostu jednego zabiłem, czterech zabiłem, no i jeden mi od tyłu jeszcze wziął. To ja wam dam znać, jak jeszcze jakiegoś typka znajdę. Dobra, tam widzę już jednego typka. Już po niego biegnę. Ten też się nie buduje, dlatego po co ja się będę budował i tracił matsy. Zabity. Dobra. Mówię, jakimś prosem to ja nie jestem, ale myślę, że tak źle nie gram. Dobra, lecimy po jego lód. Spoko lód nawet mam.
Dobra, tutaj słychać jakieś strzały z tamtej strony. Już tam idę. O, tu jest. Tak, to jest typ. Ten też się nie buduje, dlatego ja też niepotrzebnie matki nie będę tracił. Dobra. Chyba kewa mu całego zjechałem, tak mi się wydaje. Co on uciekł? A, tam biegnie. Nie używam wcale tego jakoś. No to super celowanie. Dobra, lecimy. Z pompą. Gdzie on jest? Dobra. Cześć. Dobra. Ojku, jakiś lag. Dobra, otwieramy sobie. O, RPG sobie chętnie wezmę. Z tego za bardzo, tego jednak tak nie korzystam często, jak myślałem, że będę korzystał. To sobie to zbiorę. Co ja zrobiłem? Nie, nie o to mi chodziło. Kurde. Ej no. A, dobra. Zły guzik klikałem. Dobra, mam tak. Tak, dobra. Mam dobrze nastawione. Możecie też pisać w komentarzach swoje niki, to będę was dodawał. Jakiś helikopter tu gdzieś leciał. Mam tu info, że gdzieś tutaj lata, ale gdzie? Ten helikopter, kurde. Tam mi się też jakieś strzały wysłuchają. To może pójdę w stronę tych strzałów. Dobra, zobaczę. 10 osób zostało. To na darmo raczej przyszedłem. Tu jakiś mały lag. Takie się zdarzają właśnie na telefonach, ale trudno, co się poradzi. Najważniejsze, żeby podczas walki tak nie było. O, a tutaj jest... O nie, nie, zacięło mi się. Nie, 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 proszę, proszę. Nie, no proszę, nie, zacięło mi się. Nie, no, a nie, pilot mi się wyłączył, nie zacięło.
Dobra. Nie no, no ja to przegrałem, pilot. Nie, chyba że przez telefon mi się uda go zrobić. Ale nie no, no. Dobra, no właśnie. No to ja wam dziękuję za oglądanie i do następnego razu.